Gdybyście mnie zapytali, jakiego smartfonu używało mi się w ostatnim czasie najbardziej przyjemnie i który z tych smartfonów podobał mi się zarówno właśnie pod względem tego, jak działa, jak również pod względem wzornictwa, odpowiedziałabym w pierwszej kolejności zapewne, że Samsung Galaxy S6. Jak doskonale jednak wiecie, po 4 miesiącach użytkowania jego pamięć zdołałam zapełnić, co odbiło się niezbyt korzystnie na jego działaniu po tych właśnie 4 miesiącach. Od mniej więcej kilku tygodni w moich rękach jest Huawei Mate S, produkt, który niesamowicie mi się podoba, jeśli chodzi o wzornictwo. Ale wzornictwo to jedno, a to jak działa nie zawsze idzie ze sobą w parze. W tym akurat modelu nie musicie się o to martwić. Tutaj naprawdę wszystko gra. No tak, Huawei Mate S jest idealnym przykładem na to, że Huawei zrobił naprawdę niesamowity postęp pod każdym względem, naprawdę dosłownie każdym względem przez ostatnie lata. Urządzenie świetnie się prezentuje. Nie spotkałam się z żadną osobą, która twierdziłaby, że ten telefon jest brzydki. Co ciekawe, gdy przeciekały do sieci przed prezentacją tego produktu pierwsze rendery, ja twierdziłam, że ten telefon na żywo nie będzie mógł być ładny. No po prostu nie. Nie i koniec. Okazało się, że myliłam się. Całkowicie się myliłam. Mój przedwczesny osąd był totalnie niezgodny z prawdą. Okazało się bowiem, że w rzeczywistości Huawei Mate S prezentuje się po prostu genialnie. Ja oczywiście jestem kobietą i mi się takie rzeczy mogą podobać. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. No ale sami spójrzcie, mamy tutaj do czynienia z bardzo smukłą sylwetką tego telefonu. Mamy jedynie 7,2 mm grubości. No to już samo to sprawia, że wygląda po prostu świetnie. Dodatkowo ta obudowa, jeśli spojrzycie w ten sposób na nią, widać, że jest tak fajnie zaokrąglona i wyprofilowana. Do tego, a dzięki temu fajnie leży w dłoni przy okazji. Do tego mamy ścięte krawędzie. One są błyszczące i to bardzo fajnie się mieni w świetle, dzięki czemu jeszcze dodaje dodatkowo uroku temu właśnie produktowi. No i mamy jeszcze ten fajny ekran 2,5D, dzięki któremu jest bardzo fajnym, ciekawym dopełnieniem designu tego właśnie produktu. Całość dopełnia jeszcze plastikowa ramka ciągnąca się u góry i na dole tylnego panelu. To wszystko przez to, żeby nie zagłuszać pracy anten przypadkiem. Jeśli chodzi o ramki, Huawei zawsze się starał, żeby te ramki były jak najmniejsze. I to się w sumie udało, bo węższe są przy lewej i prawej krawędzi, natomiast troszeczkę szersze pod i nad ekranem. Tych przycisków pod ekranem niestety nie da się schować. Wydaje mi się jednak, że w ciągu kolejnych miesięcy zostanie wydana aktualizacja zarówno do najnowszej wersji Androida, jak również Aktualizacja nakładki, która będzie umożliwiała chowanie tej belki, bo na targach w Berlinie podczas IFA egzemplarze wystawowe miały taką możliwość. No a tutaj się pokazał komunikat, że bateria się rozładowuje. Zostało 7%, jestem bardzo ciekawa, ile procent będzie pod koniec nagrywania tego wideo. Więc przyciski nie są chowane. One się automatycznie chowają w momencie, kiedy na przykład gramy w gry. Na dole na ramce mamy logo Huawei'a, u góry natomiast diodę doświetlającą. Tak możemy robić zdjęcia frontową kamerką w warunkach niezbyt sprzyjającym oświetleniowo. Mamy głośnik, mamy obiektyw przedniej kamerki, no i jeszcze czujnik natężenia światła. Jeśli chodzi o wyświetlacz, mamy tutaj przekątną 5,5 cala. Nie jest ona mała, nie jest jakoś też strasznie duża w porównaniu do Mate'a 7, który w zeszłym roku został zaprezentowany i spotkał się naprawdę z bardzo pozytywnym odbiorem. Tamten miał 6 cali, ten ma 5,5. Mamy tutaj oczywiście rozdzielczość Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. Rozdzielczość ta sprawia, że bez problemu możemy korzystać z telefonu. Czcionki są wyraźne, ostre, czytelne. Bezproblemowo można doczytać się tekstu, który znajduje się czy to na stronach internetowych, czy w PDF-ach, czy gdziekolwiek indziej. Bardzo mnie cieszy w sumie, że producent nie zdecydował się na zastosowanie rozdzielczości QHD z dwóch powodów. Po pierwsze, tak jak wspomniałam, korzystanie z telefonu z rozdzielczością Full HD nie jest tutaj jakimś zabójstwem i spokojnie można komfortowo przeglądać treści. No a druga sprawa to jest oczywiście bateria. Jak widzicie, z ekranem Full HD radzi sobie standardowo jak na smartfon z 2015 roku. Średnio na włączonym ekranie to jest około 3,5-5 godzin. Natomiast jeśli chodzi o czas takiego działania normalnego, to jest doba. Czasami dociąga też do 2 dób, aczkolwiek to się zdarza bardzo rzadko. To też oczywiście zależy od intensywności korzystania z telefonu. Jeżeli ktoś korzysta bardzo intensywnie, to automatycznie wiadomo, że szybciej rozładuje telefon niż osoba, która nie korzysta z telefonu, nie przegląda stron internetowych i wykorzystuje go tylko i wyłącznie do rozmów telefonicznych na przykład. Jeśli chodzi o przyciski systemowe, no to mamy wstecz, home i otwarte aplikacje. Dłuższe przytrzymanie wstecz nie ma żadnej przypisanej funkcji, dłuższe przytrzymanie home oczywiście przechodzi do Google Now. Natomiast rzeczą, którą warto tutaj wspomnieć, jest dłuższe przytrzymanie przycisku odpowiedzialnego za ostatnie aplikacje. Uruchamia nam to widok dwóch okien. Niestety ten widok jest możliwy w przypadku tylko 8 aplikacji systemowych w dodatku, czyli filmy, galeria, przeglądarka internetowa, notatnik, kalendarz, motywy, e-mail, pliki. Otwórzmy sobie pliki u góry, na dole dajmy na to, że kalendarz.
No i oczywiście możemy z tych korzystać aplikacji niezależnie od siebie. W dwóch oknach mamy widok. Jak widzicie jednak te dwa okna działają tylko w pionie, w poziomie już nie chcą, nie wiedzieć czemu. Oczywiście możemy zajrzeć w ustawienia i sprawdzić, czy jest włączone zmiana autoobracania ekranu. Oczywiście jest włączone, więc tym bardziej zastanawiające jest, dlaczego nam tutaj nie chce działać to w pozycji poziomej. A teraz już chce. Ciekawe. Widzicie, że wcześniej tamte dwie aplikacje nie chciały działać, w tym momencie dwie kolejne już nie ma z nimi problemu. No cóż, <laughs> dziwna sprawa. No ale zostawmy to. Najważniejsze, że w ogóle coś takiego jest. Oczywiście wszystkie aplikacje możemy zamknąć za pomocą jednego ruchu palcem i to jest naprawdę fajne. Z rzeczy, które tutaj warto wspomnieć, to jest aparat. Przy niskim poziomie naładowania baterii nie możemy korzystać z lampy błyskowej, no ale w tym momencie nie jest nam ona do szczęścia potrzebna. Jeśli chodzi o aparat, mamy tutaj kilka trybów. Oczywiście mamy makijaż cyfrowy, malowanie światłem, funkcję znaną z P8 i Honora 7. Mamy też tryb poklatkowy, nagrywanie wideo w Full HD, nie spodziewajcie się tutaj 4K. No i zdjęcia. Zdjęcia możemy robić w rozdzielczości 13 megapikseli. Dokładnie jest to 4160 na 3120. Co ważne, możemy tutaj wybierać spośród trybów pomiędzy trybem profesjonalnym, czyli manualnym, jak i automatycznym. W trybie profesjonalnym widzimy, że mamy tych opcji całkiem sporo, więc amatorzy fotografii mobilnej wszyscy znajdą coś dla siebie. Mamy też tryb HDR, który całkiem nieźle sobie radzi i naprawdę rewelacyjny tryb nocny. Tutaj korzystając ze statywu, długi czas naświetlania powoduje, że możemy zrobić naprawdę rewelacyjne zdjęcia. I mówiąc rewelacyjne, nie chcę tutaj być gołosłowna, muszę Wam pokazać kilka zdjęć. Oczywiście wszystkie je znajdziecie w recenzji na tabletowo. Te najciekawsze, nie wszystkie. No powiedzcie, że te zdjęcia nie wyglądają genialnie. Wyglądają. Zobaczcie zresztą w oryginalnej rozdzielczości w recenzji tekstowej. Jeśli chodzi o działanie, to tak jak mówiłam wcześniej, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Co ważne, telefon służył mi jako podstawowy prywatny telefon podczas targów IFA w Berlinie i nie miał problemu z przełączaniem się pomiędzy wieloma aplikacjami. Wieloma mam na myśli galerią, edytorem tekstu, WordPressem, aparatem, Messengerem, Facebookiem, Twitterem, pocztą mailową, I zapewne czymś jeszcze, bo nie byłabym sobą, gdyby tak nie było. Z tych aplikacji w tle działało około 10 i automatycznie przełączałam się pomiędzy nimi w momencie, kiedy mi to było do szczęścia potrzebne. I telefon ani razu nie wyświetlił komunikatu, że któraś z aplikacji jest niedostępna, nie działa, wymusiła zamknięcie. Ani razu nie zamulił, ani razu nie spowolnił działania. Więc jeśli chodzi o pracę tego telefonu, naprawdę jestem bardzo zadowolona. A za działanie odpowiada właśnie HiSilicon Kirin 935, czyli ośmiordzeniowa jednostka Huawei'a. Mamy 3 GB pamięci operacyjnej RAM, no i Androida w wersji 5.1.1 Lollipop. Czy dostanie aktualizację do 6.0? No ja myślę, że tak. Zwłaszcza że jest to flagowy produkt Huawei'a na ten rok, a właściwie na jego końcówkę, bo znając życie na początku kolejnego roku zobaczymy kolejnego przedstawiciela serii P, czyli Huawei P9 w tym momencie już. Z rzeczy, które warto tutaj wspomnieć, mam wersję z 32 GB pamięci wewnętrznej. Do wykorzystania przez użytkownika zostaje 25 mega, 25 giga, jeśli dobrze pamiętam. Pamięć, no niecałe 25 giga, dokładnie 24,68. Mamy oczywiście możliwość rozszerzenia pamięci dzięki slotowi kart microSD o 128 giga. Jak widzicie, właśnie taka karta jest w tym momencie w środku w slocie. No i rzecz, o której warto wspomnieć, to jest fakt, że można instalować aplikację na zewnętrznej karcie pamięci, czyli zewnętrznej pamięci. Jeżeli ustawimy sobie lokalizację domyślną jako właśnie kartę SD, możemy wtedy wszystkie programy i aplikacje zapisywać bezpośrednio na karcie pamięci. I to jest bardzo fajne rozwiązanie, dzięki czemu ja w tym momencie na telefonie mam zainstalowanych kilka naprawdę ważących całkiem sporo gier i nie ma z tym żadnego problemu. Jeśli chodzi o interfejs, widać, że on dojrzał w porównaniu do poprzednich wersji Emotion UI. Tutaj, jak widzieliście wcześniej, mamy tą nakładkę w wersji 3.1. Tu, o, żeby nie być gołosłowną, 3.1. Widać, że te ikony są już bardziej dojrzałe, nie są takie cukierkowate, kolorowe. No i to zdecydowanie może się podobać. Jeśli chodzi o manewrowanie jedną ręką, widzicie, że ja staram się to robić i nie sprawia mi to zbytniego kłopotu. Jeżeli ktoś ma większe dłonie, no to tym bardziej będzie mógł dosięgać kciukiem, każdą krawędź będzie mógł objąć. Natomiast osoby z mniejszymi dłońmi niestety mogą mieć z tym problem. Widzicie, że żeby się dostać do góry tego telefonu, muszę już troszeczkę zjechać telefonem w dłoni. No czasem jest to niezbyt możliwe i niezbyt komfortowe. No a przy okazji trzeba pamiętać o tym, że telefon może nam łatwo wyślizgnąć się z dłoni.
Czego byśmy oczywiście nie chcieli. A żeby temu zapobiec, można sobie dokupić takie etui. Nie mam zielonego pojęcia, czy ono będzie w zestawie z telefonem, czy nie. Wydaje mi się, że nie, bo ja otrzymałam telefon w nieco innym zestawie niż sprzedażowy. Mamy etui, do którego oczywiście wsadzam sobie telefon. No i mamy oczywiście okienko z najważniejszymi informacjami. Pojawiają się tutaj informacje również o nieodebranych połączeniach i SMS-ach. Jest to etui dedykowane do tego właśnie telefonu, no i spełnia swoją rolę świetnie. Tylko mam jedno zastrzeżenie. Gdy zamykam i otwieram to okienko, no to niestety po dłuższym czasie widać, że <laughs> tutaj jest taka ramka dookoła. No ale chyba lepiej mieć ramkę dookoła niż ewentualnie później narzekać, że ma się porysowany telefon z przodu czy z tyłu. No i właśnie, nie powiem Wam, jak telefon wygląda po kilku tygodniach użytkowania, bo cały czas nosiłam go właśnie w tym etui. No a w etui nie miało prawa mu się nic stać. Jedyne, co się czasami dzieje, to zabrudzenia się zbierają, ale tak to telefon prezentuje się naprawdę genialnie po tych kilku tygodniach. Mamy tutaj fenomenalny, muszę użyć tego słowa, bo naprawdę tak jest, czytnik linii papilarnych, który służy nam nie tylko do odblokowywania telefonu. Jak widzicie, nie trzeba przyciskać najpierw tutaj, a dopiero później przykładać palec. Wystarczy przyłożyć palec z tyłu i automatycznie nam się odblokowuje ekran, to jest bardzo fajne. Ale nie służy nam on wyłącznie do odblokowywania ekranu. Mamy również kilka innych opcji. Możemy za pomocą niego odbierać połączenia, zrobić zdjęcie lub nagrywać wideo, zatrzymywać alarm, pokazywać panel powiadomień lub przeglądać zdjęcia. W Honorze 7 tych funkcji było, co ciekawe, trochę więcej, dzięki którym oduczyłam się trochę korzystać z przycisków systemowych. No tutaj tego nie ma. Nie ma na przykład korzystania z tego przycisku jak z przycisku Home. W Honorze 7 wystarczyło dotknąć tego przycisku, żeby wrócić do głównego panelu, do panelu Home. Tutaj tego nie ma. No i jeszcze jednej opcji tutaj brakuje, chyba funkcji wstecz, czyli przesunięcia w lewą stronę, jeśli dobrze pamiętam. Z rzeczy w interfejsie tutaj tak naprawdę, jeżeli oglądaliście recenzję Honora 7 lub Huawei'a P8, doskonale znacie to wszystko, bo opisywałam Wam i omawiałam to wszystko właśnie w poprzednich recenzjach. I chyba nie chcę się powtarzać, bo raz, że nie ma to większego sensu, a dwa, nie lubię tego robić, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie i jeżeli jesteście zainteresowani interfejsem Emotion UI w wersji 3.1, zajrzyjcie proszę do recenzji, czy to Honora 7, która była naprawdę obszerna i szczegółowa, czy to właśnie Honora, czy to właśnie Huawei'a P8. A jeszcze powiem Wam kilka słów na temat minusów, które zauważyłam w tym modelu.
A jest to sztuka znaleźć jakieś braki, minusy w tym właśnie produkcie. Przede wszystkim to jest wystający obiektyw. Delikatnie, bo delikatnie, ale mimo wszystko wystaje. Trzeba jednak pamiętać, że mamy tutaj szafirowe szkiełko, a z przodu, o czym jeszcze nie wspomniałam, mamy Gorilla Glass 4. Oprócz tego mamy niewymienny akumulator, jest to obudowa typu Unibody, co oznacza, że nie możemy dostać się do jej środka samemu. Tam jakoś serwis na pewno musi to umieć zrobić, natomiast sam użytkownik nie może tego dokonać. Mamy nagrywanie w Full HD, czyli nie 4K. Oprócz tego mamy tylko 2700 mAh, a spokojnie zmieściłby się tutaj większy akumulator, tym bardziej, że w Honorze 7 mamy akumulator o pojemności jeszcze, jeśli dobrze pamiętam, 3050 mAh, a jest to smartfon mniejszy o pół cala. Tu mamy 5,5 cala, tam mamy 5. No i mamy też nakładkę systemową, która nie każdemu przypadnie do gustu. No ja muszę przyznać, że z każdym kolejnym telefonem, czy to Huawei'a, czy Honora, przekonuję się do tego modelu coraz bardziej. Z plusów przede wszystkim naprawdę rewelacyjne wzornictwo. Świetna jakość wykonania. Ekran AMOLED. To jest AMOLED, on ma naprawdę świetne kąty widzenia, dodatkowo oferuje świetne odwzorowanie czerni, nieco gorsze bieli. Bardzo dobrze widać w słońcu i w sumie jeśli chodzi o wyświetlacz, trudno się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Mamy oczywiście pełne zaplecze komunikacyjne, czyli LTE, NFC, GPS, WiFi, Bluetooth. Mamy możliwość korzystania z dwóch okien, mamy 128 GB pamięci, jeśli chodzi o karty microSD. Mamy też świetny czytnik linii papilarnych. No i to w sumie chyba tyle, jeśli chodzi o te najważniejsze aspekty. Czas pracy jest standardowy, czyli około te 3,5 godziny na włączonym ekranie, średnio doba takiego ciągłego użytkowania. Jeśli chodzi o aparat, sami zobaczycie, jakie zdjęcia robi w recenzji tekstowej. Odwzorowane kolory są takie naturalne, nie są przerysowane, nie są przejaskrawione, więc naprawdę to się może podobać. Filmy nagrywa naprawdę niezłe, a ogólne wrażenia z użytkowania tego produktu, co tu dużo mówić, są naprawdę, naprawdę pozytywne. Więc jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Huawei Mate S, ja się polecam. A jeżeli byście spotkali ten telefon w dobrej cenie, nie zastanawiajcie się nawet, bierzcie go. Polecam. <laughs> Serio, naprawdę bardzo przyjemnie się z niego korzysta. I nawet ja, jako osoba, która nie lubi dużych telefonów, zastanawiam się w tym momencie, czy korzystać z Huawei'a Mate S, czy z Honora 7. Honor 7 jest trochę mniejszy, ale ma ekran IPS. Tutaj ten ekran, nie dość, że jest AMOLED, to jeszcze to 2,5D naprawdę robi robotę. Pokażę Wam jeszcze, jak urządzenie radzi sobie z niektórymi grami.
Fatality.